Cześć, witamy ponownie na kanale HUSATOR. Dzisiaj krótki vlog pokazujący Junaka M piętnaście przy odbiorze. Jest z nami nasz klient Hubert, który kupił pojazd online i pokrótce powiem, jak do tego doszło, jak możecie zakupić ten pojazd przy okazji zbliżającej się nowej dostawy. A teraz obracam kamerkę i zobaczycie, jak Hubert, powiemy dokładnie, ile ma wzrostu. Przypomnijmy sobie, jak tym motocyklem można wyglądać przy danym wzroście i wtedy o wszystkim będę opowiadał. Zapraszam do oglądania. I tak wygląda Hubert ze swoim Junakiem M piętnaście. Najpierw zacznijmy od tego. On ma sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, więc jest takim samym bykiem jak ja, wysokim. No i teraz zobaczcie, ocencie sobie, jak się wygląda na tym motocyklu. Lewa noga na podnóżkę. Skręć proszę kierownicą w lewo do końca. Spokojnie, tylko trzymaj hamulec. Ok, mamy miejsce spokojnie na ręce. Jak się czujesz, powiedz mi, Hubert, przy takich gabarytach na tym motocyklu?
Czuję, że mam przestrzeń, nigdzie mi tutaj nie zawadza ani ręka o kolano. Czuję się na nim bardzo komfortowo, siedzi się bardzo wygodnie przede wszystkim.
Czyli jest przede wszystkim komfortowo. A jak, powiedz mi, kręgosłup, jak usytuowanie, wyprostuj teraz kierownicę. E, możecie sobie zobaczyć, jak wygląda zdjęcie tego kręgosłupa. Uważam, że nie jest zbytnio pochylono do przodu, ale nie jesteś też odchylony, bo odchylenie wręcz jest też gorsze niż pochylenie bardzo mocno do przodu.
Prosty.
E, jak tutaj się czujesz, jeśli chodzi o odcinek lędźwiowy?
No, czuję, że mam plecy proste po prostu, tak jak być powinno.
Okej. Tutaj ten motocykl jest jeszcze z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, zakupiony jeszcze wcześniej, kiedy przyjmowaliśmy normalnie pełne modyfikacje. Oczywiście czarny mat, mamy oksydowanie zębatki, mamy akcesoryjna ramka na tablicę rejestracyjną, mamy, e, przypomnę, modyfikacja przodu, lampa, uchwyt, klamki, lusterka e, i to tak naprawdę wszystko. E, modułu tutaj niestety nie mamy, żebyśmy mogli wymienić mu. E, no i teraz chciałbym Wam jeszcze pokrótce opowiedzieć przy okazji Hubertowi i Wam o docieraniu i o e, prawidłowym odpalaniu motocykla. I teraz bardzo dużo jest też zapytań, jak docierać, bo też śledzę grupy na Facebooku na M piętnaście, jak docierać, jak odpalać. I zobaczcie, w tych najnowszych już M piętnaście macie nawet już oznaczenie, gdzie jest off, gdzie jest on, a gdzie jest postój. Bo pamiętajcie, że po wyłączeniu motocykla i przełączycie z, tak z automatu do samego końca, to zostaną, będą włączone lampy L E D, więc po prostu ustawiamy na pozycji off. I teraz odpalamy. Hubert, weź po prostu sobie odpal, przekręć na on. Musi być, pamiętajcie, ten przełącznik, którym nie gasimy. Gasimy przeważnie stacyjką, musi być włączony. Słyszymy pompę, jest już paliwo nabite, musimy nacisnąć sprzęgło i możemy odpalać go włącznikiem rozrusznika.
Kontrolka powinna zgasnąć silnika. Jak się nie świeci, znaczy, że wszystkie układy działają optymalnie. Przy okazji posłuchajcie sobie, jak fajnie wyszedł ten tłumik. Daj trochę gazu. Się śmiejemy, że on jak schodzi z wolnych obrotów, to brzmi jak już jakaś V sześć. I teraz zobaczcie, licznik ma obrotomierz. Obrotomierz nam pokazuje, jak go docierać. Według serwis manual przejechany, pierwszy przegląd jest między trzysta a pięćset kilometrów. My zalecamy na pięćset, ale zgodnie z kartą trzeba być już na trzysta. I jeździmy do pięciuset kilometrów, bo taki jest pierwszy etap docierania, między sześć a siedem tysięcy obrotów. Daj proszę więcej gazu, tak na sześć i siedem tysięcy. Jeszcze, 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 jeszcze. Ok. I w tym polu po prostu sobie działamy. Na każdym biegu dochodzimy do tych siedmiu tysięcy obrotów. Do, na szóstce powinniśmy dojść między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. pięćset kilometrów wymiany oleju, jeździmy w drugim etapie docierania, czyli między osiem a dziewięć tysięcy obrotów, prędkość około osiemdziesiąt, nawet w porywach do dziewięćdziesięciu. Osiągniemy tą prędkość, od razu redukujemy do czwórki, przyspieszamy, osiem tysięcy zmiana biegu, osiem tysięcy zmiana biegów, osiem tysięcy, osiągamy prędkość osiemdziesiąt, max dziewięćdziesiąt i od razu redukujemy. Tu też obiecałem wspomnieć odnośnie zakupu online. Bardzo dużo klientów kupuje u nas za pośrednictwem internetu, kanału YouTube. Również Hubert, który mieszka normalnie w Holandii, pochodzi z Polski, zgłosił się do mnie telefonicznie, es em esem dostałem dane do faktury, wysłałem mu fakturkę na maila, musi być to potwierdzone. Musicie sprawdzić sobie nasz N I P, nasze konto, wysyłacie pieniążki, potwierdzenie na maila i w drugim etapie ustalamy plan działania, jeśli chodzi o modyfikacje. Więc jak widzicie, można zamawiać online, można zamawiać w ciemno, nawet jak poczekacie dwa miesiące na pojazd, ten pojazd i tak wcześniej czy później dostaniecie. Tyle, tyle na koniec. Ja pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję, Hubert, że skorzystałeś z naszych usług.
Dzięki.
No i mam nadzieję, że pojazd będzie fajnie się sprawował.
Dziękuję bardzo.
Trzymajcie się, hej.
Hej.